Cześć, mam dla Ciebie sprawdzony przepis na mięciutkie, wilgotne, aromatyczne ciasto z soczystymi śliwkami na oleju i jogurcie. Idealne na jesienne dni. W misce wymieszaj przesianą przez sitko mąkę pszenną, dodaj sól, proszek do pieczenia, cukier i dobrze wszystko przemieszaj. Następnie dodaj do suchych składników jajka w temperaturze pokojowej oraz jogurt grecki, sok z cytryny, olej roślinny oraz opcjonalnie ekstrakt waniliowy. No i teraz dobrze wymieszaj wszystkie składniki tak, aby dobrze się ze sobą połączyły. Mieszaj jednak tylko do czasu, gdy wszystkie składniki dobrze się połączą, ale nie dłużej. Z większej części śliwek, około trzysta gramów, wyjmij pestki i podziel je na ćwiartki, a następnie dodaj śliwki do przygotowanego ciasta i przemieszaj tak, aby śliwki połączyły się z ciastem. Formę wysmaruj masłem, opcjonalnie posyp bułką tartą. Przełóż ciasto, wyrównaj. Na wierzch połóż połówki śliwek. Piecz w nagrzanym do dwustu stopni piekarniku przez około sześćdziesiąt do sześćdziesięciu pięciu minut lub do suchego patyczka. Po około trzydziestu do trzydziestu pięciu minutach przykryj folią aluminiową albo papierem do pieczenia, aby wierzch się nie przypalił. Na moim blogu znajdziesz przepisy na inne desery ze śliwkami, na przykład puszyste racuchy ze śliwkami na suchych drożdżach, ciasto francuskie ze śliwkami, jest naprawdę pyszne, albo ciasto ze śliwkami i kruszonką. Uwierz, nic tak nie ogrzewa jesiennych dni jak ciepły, aromatyczny deser ze śliwkami. Zatrzymaj się na chwilę, poczuj ich smak i pomyśl pozytywnie. Życie ma wiele do zaoferowania. Smacznego i udanego, błogosławionego dnia!